Franciszek Hołówka. No, proszę Państwa, jest Hołownia i jest Hołówka, jak widać tutaj na cmentarzu w Sopocie jesteśmy. A, a Konrad Bach był. Różne groby są. Idziemy sobie tutaj. Elwart. Idę, już idę do ciebie. Cecylia Eugenia Olczyk. Olczyk, Olczyk. Barbara Sroka. O, też jest. Jadwiga Stec. Stec. W Bogu spoczywa. Józef Bąk też jest. A Radkę Fru... Brunon Radkę. No, Radkę. Szczechowiak. I Michał Kowal. O. Z Karoliną leżą sobie. Grób rodzinny Chmara. O, patrzcie, ile tu leży. Cała chmara. Cała chmara. No gdzie to idziemy teraz? W którą stronę?
No filmuj.
Co mam robić? Gdzie idziemy?
No filmuj.
No ja, proszę bardzo sobie wyjmuj. Ja ci przyniosłem. Torbów pięć. Torbów pięć, ojciec Wojciech Pierzchała. No ładnie tutaj sobie leżą na cmentarzu. Usiądziemy sobie. O, tu Pierzchała leży. A pani tam sobie chodzi, chodzi, chodzi. No, Bogusława Maria Bogusławska, przepraszam. Ładny ma nagrobek. I Adolf Piotrowski. O. A tu już takie się walą rodzinne groby, grobowce z plastiko. No teraz to robią już ładniejsze groby jak kiedyś. Przedpelska. Przedpelska. Pupiało. Jajszczyk. Jajszczyk. Idziemy tutaj. Tu są Sokokowscy. Apolina Cześnik. Cześnik. Idziemy do, do dalszych grobów. Tadeusz Szymański. O, są i Bujajscy, Władysław i Zofia. Bujalska. No tutaj trochę rozwalone znicze są. Znicze rozwalone. A tu jest Szwaluk.
Szydłowska też leży. Stanisław Paśnicki. No, różne to są dusze. Dusze, dusze. Ładnie ptaszki śpiewają. Ptaszki ładnie śpiewają. Maria Baran, o. Maria Baran, o, ja mam kolegę, Marka Barana. Tu Felczak, Kruszyński Jan i Anna Jaroczak, Jaroszyńscy Tomasz, Jarczyńscy, przepraszam, Jurczyńscy, o, dobrze powiedziałem. No i tutaj jesteśmy na grobie Józef Skotniak, Dorota Katarzyna Mundkowscy, a tu leżą świętej pamięci Jerzy Bąkowski i Halina Bąkowska. O, ale tu ten grób brudny taki zasypany. No właśnie. Trzeba posprzątać będzie. I kto to będzie sprzątał? Ja nie będę sprzątał. Tu trzeba pozamiatać. Miotłę trzeba mieć. Gdzie to są miotły do zamiatania? Były tu kiedyś miotły do zamiatania. Kiedyś, ale gdzie one są? Ja tu trzeba patrzeć pod ławki, bo oni tam chowają. Titiriti. Titiriti. Ptaszki śpiewają. O, tu taki drewniany grób się rozwala. No. Tak to jest. Tutaj drugi drewniany grób. Znaczy drewniany krzyż, a nie grób. No to są takie groby ubogie, że tak powiem. Zofa Kańkowska i Stanisław Kańkowski mają drewnianą kuwetę, że tak powiem, i wszystko na ten temat. No dobra, także o, tu Rutkowski, to jest ładny grób, taki zarośnięty. O, tutaj mieszka Rutkowski, o, Longin, Eugeniusz Longin. Widać w tym grobie. No są różne groby, jak widać na cmentarzu. Odwiedziliśmy dzisiaj cmentarz w Sopocie. No, Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński. Dziękuję.